Siemka.
Siemanko.
Nie wiem, co my tutaj robimy.
Siemanko! Dzisiaj nasz trzeci odcinek serii Totalnych Idiotów.
<laughs> Wracamy do domu, jej, cieszymy się, to takie fajne.
No i mamy taką...
Na naszych Turbo Bryka, Turbo Between 5.0 Rodkider.
No dobra,
I dwa Junior i Baby.
dobra, to my dzisiaj, jak aktualnie nie mamy ogólnie cały czas kamerzysty i no, aktualnie to jeden z nas ciągle nie będzie.
Będziemy gwałcić się. Patrzcie przez pół filmu.
Pokazywał się, ale będziemy się zmieniać, dobra. O dobra.
Tylko nie wyrywaj tego kibla.
No dobra, to my siadamy na nasze fury, chodź.
Patrz
<laughs> No chodź.
na holenderskim gazie.
Dobra. Każdy bierze swoją brykę. Czekajcie. Musimy się załatwić.
Moja bryka niechcący się przewaliła.
Majna bryka. Dobra. Jestem gotowy, tylko jeszcze muszę wsiąść na brykę. Dobra, tak.
Zarząd kierowania tojem.
Jesteśmy tutaj. Ty jest tak. Witamy w parku Towarzystwa Miłośników Ołtarzewa. Ogólnie jestem miłośnikiem tego Ołtarzewa, ale tu mieszkam.
Jak już możecie się zorientować, jesteśmy w Ożarowie Mazowieckim. Taka mała wiocha.
No. Przy tojtojach, yeah!
To jest taka mała wiocha.
No.
Tylko jak ja dopiero postawię.
No dobra. Jak widzicie tutaj mamy teren towarzystwa.
I powiemy wam jedno. Te to są świeżo już przez 2 dni.
No.
Już.
No dobra. Jedziemy. Najpierw, jakbyście zauważyli, mamy pierwszą tabliczkę.
Pa. Jej, tak.
Yeah, ptaszki. Co my tu mamy?
Tak.
Ptaki. Takie wiecie, które latają.
I pokaż tablicę po
Tu jest jakiś ptaszek, siwa coś tam, gil, dzięcioł.
Tata.
Wszystkie ptaki to tutaj mogą latać.
I tutaj jeszcze macie ptasi
Sporo ich tu. Tutaj mogą być.
Jeszcze macie ptasi budzik. O trzeciej śpiewa drot śpiewak, o 3:10 rodzik, o 3:40 sikorka bogatka, o 4:20 wilga, o 4:40 szpak.
No brawo, umiesz czytać.
Wszystko ma swoją datę. Umiesz pisać. A więc to najważniejsze.
Dostałeś piątkę.
A więc uwaga, bo patrzcie, bo to
I tutaj są, uwaga, bo tu są znaki Slendermana. Widzicie? 116 metrów.
Może kiedyś wam pokażemy odcinek, jak go szukamy.
Jak go szukamy.
Pobierzemy sobie skaner do szukania Slendermana.
No, tu są kolejne.
Pokażemy wam dom naszego kolegi.
I niedługo zobaczymy jego domek na drzewie.
O, nie wiem, czy widzicie.
Świeżo postawiony domek na drzewie, świeżo wylewany.
Świeżo! Świeżo malowany.
Jak oczywiście my, totalni idioci bez faile.
Sorry, że tak drży, ale jesteśmy na rowerach. Tak drżymy.
Wszystko się rusza.
O!
Kutasie.
Nie wyrażaj się tak brzydko przy widzach.
Nóżkę ruszyłem. Bo my ich mamy.
0. <laughs> Nie no.
A czterech!
Aż 4. Zapraszamy do
Komentujcie, lajkujcie nasz kanał na Facebooku, to będziecie kula, jeżeli nie, to wam. To wam nie.
subskrybujcie. No dobra.
Jeździ, Andrzej.
Jedziemy przez nasz święty most. Ej, mistrzuś, robimy dzisiaj ten skok.
Parkour korzenia?
No.
To zdejmiemy plecaki.
Gabryś, robimy hardcora. Okej. O, patrzcie, 103 metry do Slendermana.
To zdejmiemy plecaki. Lender
Tam jest napisane, jakbyście nie wiedzieli.
No wiem.
103 metry tam jest napisane. Czekajcie. Muszę przyspieszyć, żeby pokazać im specjala. Patrzcie, tu są takie korzenie, przez które oni przejadą.
Za chwilę będzie dom.
Teraz możecie! Uuu! O matko! No dobra, wszystko mam pod kontrolą.
Kamerzysta.
No, tutaj mamy takie wielkie boisko ołtarzewskie.
Jeszcze raz.
No.
Bez plecaków.
Tutaj jest taki klub UKS Ołtarzew piłki nożnej, na który ja chodzę.
Tutaj się Nie tam. Chodź, rozbieramy się.
Postój!
Postój i idź.
Teraz robimy jumpa w drugą stronę. Ty zostaw torbę i chodź na jumpa.
No niestety tam będzie bez kamerzysty.
Czekajcie.
Max, zdejmij plecak i tam idź. Nie, Max musi to nagrywać.
Dobra.
Od tego drzewka i to nagrywaj. Stamtąd.
Ej, my tutaj trochę pokrążymy i sobie pogadamy. A ty?
Powiem wam już, to jedźcie, okej?
Okej, tak.
Patrzcie! Domek Slendermana. A tu robi sobie obiad. Ale tutaj jakbyście widzieli. Czekajcie. Czekajcie, to taka niespodzianka. Muszę wam zrobić. Ech! Trzeba wjechać. O, teraz będzie lepszy widok na takie boisko. No, zobaczcie. Tutaj jest taki hardcore. Tutaj są takie korzenie, przez które oni przejadą z drzew. No dobra, jadą. To trzeba będzie kręcić.
Maciek Peczęto.
I proszę państwa, co to było?
Pa.
Czy jedzie drogi? Jedzie!
I'm really hardcore!
No, to jest coś! Jak myślicie, to jest genialne, prawda?
Genialne i replay.
Teraz?
A teraz
No replay, no! Nie
Replay w drugą stronę.
No dobra. W tym odcinku to chyba tylko ja będę kamerzystą, ale w kolejnych odcinkach będziemy się zmieniać, ale wiedzcie też, że jestem idiotą. Może wiecie, no wiecie, o co chodzi. Czekajcie. Chyba ten głupi postój coś tam na mnie źle zadziałał. Dobra. Wydostałem się, genialnie. Jedziemy! Dajesz, Malina, ciśniesz!
Udało się, Malina.
A teraz idziemy na słynny most!
Teraz jedziemy na asfalt.
Nie, na most.
Na asfalt.
Potem się wrócimy na most. Czy na asfalt. Na most, bo jest taki ważny. Albo pokażę dziurę, której ma.
No dobra. Na chwilę to położę.
Dobra, nie pokazuj Andrzej.
Czekaj, gdzie?
Ja pierdolę. No dobra. Sorry, ale musiałbym gdzieś to ustawić. Tą głupią. Weź ktoś z was podtrzymaj, no.
Teraz ja jestem genialnym kamerzystą.
Nie, no, tylko ja jestem w tym odcinku, ale chciałem do tego.
No ale, no ale. Przybliżaj to na maksa, Menelko. Patrzcie, drzewa, patrzcie, Slender nas tam chce zjeść. Tam jest szynka.
Dobra, ja przechodzę do kamerzystwa.
No i wracamy do.
Czekajcie, czas jeszcze kanapkę.
Dobra.
Kanapka, czas na przerwę teraz, mała przerwa.
Czas na przerwę, czas na KitKat.
Nie no, KitKaty już zjedliśmy dzisiaj, a więc sorki.
Mogliśmy troszkę dla was zostawić, ale...
No ale wiesz, one są takie pyszne. Wyszła nowa część KitKata z masełkiem orzechowym.
Niam, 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 niam. A ty też coś zjesz?
Też coś chcesz?
Nie, ja już swoje pożywienie zjadłem.